Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich spod znaku Raka. Horoskop na kwiecień 2024. Wracam z powrotem, bo musiałam troszkę podkurować gardło. Ilość mówienia była zbyt duża. I horoskop dla raka na kwiecień 2024. Przychodzi mi do głowy jedna myśl, a mianowicie będzie w kwietniu taki punkt w Waszym życiu, gdzie trzeba będzie zdecydować i co dalej. Odpowiedzieć sobie na pytania, co było dobrze, co było źle. I to pytanie, co dalej, może wiązać się z koniecznością albo zadbania o siebie, albo zadbania o najbliższe Wam osoby, drogie raki. <coughs> I tej myśli może towarzyszyć pewnego rodzaju lęk, bo tak naprawdę właściwie skąd ten lęk? Bo jestem sam, bo jestem sama. Czy ja temu podołam? Chcę zająć się tym, albo chcę zająć się tą a tą osobą. I jakie dalsze poczynić kroki, tak? Ale i znowu to jest to rozważanie za i przeciw, tak? Chcecie z jednej strony dać krok do przodu, natomiast przy tym daniu tego kroku do przodu istnieje pewne ograniczenie w postaci jestem z tym sama, sam. Czy dam radę, tak? Jeśli dam ten krok do przodu, to czy ja dam radę? Mam wszystko zaplanowane, przemyślane, przegłówkowane, o może tak, przegłówkowane, że użyję takiego dziwacznego tworu, przegłówkowane, ale każdy wie, o co chodzi. I z tego główkowania wychodzi, no wszystko byłoby cacy, tak? No ale ja jestem w tym sama, samotna, sam samotny. No dobra, zobaczmy, co dalej. Co dla raków szukających, no właśnie, będących singlami, szukających relacji, związku, ewentualnie dla tych, którzy są w jakichś relacjach, ale te relacje no może nie do końca są dobre.
Co dla takich osób? No słuchajcie, no tu bez zmiany podejścia, bez zmiany zdania, bez zmiany oceny sytuacji będziecie siebie tylko dręczyć. Czyli mamy w tym momencie jakby nawiązanie do tego, co pokazały karty w przełożeniu. Jestem z tym sama. Co dalej, prawda? Więc trzeba myśleć, żeby jakby zmienić perspektywę. Czy na tak, czy na nie. Bo mogę zmienić perspektywę i powiedzieć, a chramole, to dam sobie radę, prawda? No ktoś inny powie, no nie, no ja jednak tę samotność tutaj jakby mam i nie dam z tym, nie dam sobie rady. Te karty pokazują, co do waszego, dotyczące waszego życia emocjonalnego, uczuciowego, że są nadzieje właśnie na ustabilizowanie się w sferze emocjonalnej, na założenie rodziny, dziesiątka kielichów, tak? Więc jakieś nadzieje na to są. A rada w dziewiątce mieczy mówi, przyjrzyj się temu dokładnie. Przyjrzyj się, co kto robi, co ty robisz, co ktoś tobie robi, jak się zachowuje. Może w tym momencie, drogie raki, nie dostrzegacie właśnie pewnych detali. Nie rozkładacie tego wszystkiego na czynniki pierwsze. Bierzecie wszystko za dobrą monetę, bo ktoś jest miły, bo ktoś mówi o tym, że chce rodziny, że chce, żeby były relacje normalne, fajne, żeby było wszystko poukładane, tak? A żeby dostrzec prawdziwą twarz tego kogoś, czy prawdziwe oblicze sytuacji, trzeba zmienić perspektywę. Tu jest pokazany też taki bezruch, prawda, troszeczkę, że są niby, sprawa wyjściowa, dziesiątka kielichów, no są tutaj jakieś obietnice być może, są przesłanki, które wskazywałyby na to, że związek może się udać, że rodzina może się tam jakoś zawiązać, ale nic o dziwo się nie dzieje. Zatem rada jest taka, zobacz prawdziwą twarz tego całego układu. Przyjrzyj się, czy czasem nie jesteś wykorzystywana, wykorzystywany. Właśnie przez te obietnice w dziesiątce kielichów, prawda? Jeśli chodzi o takie związki, gdzie są pary, to tu rak powinien wyznaczyć totalnie. Twój obowiązek to jest odtąd dotąd w dziesiątce kielichów, bo dziesiątka kielichów też nie jest tylko taka przesłodka, nie, nie, nie. Ona mówi, że żeby była stabilizacja emocjonalna, to każdy powinien znać swoje miejsce. Każdy powinien wiedzieć, co robi, włączając w to nawet jakieś małoletnie pociechy, które powinny sprzątać na przykład swój pokój, bo wtedy nie wkurzacie się wchodząc i widząc po raz kolejny bałagan i szklanki stojące po tygodniu na stole, prawda? I bo od razu się uruchamiacie. Więc żeby zachować tę stabilizację, trzeba właśnie jakby zlikwidować ten bezruch i powiedzieć konkretnie, ty robisz odtąd potąd, ja dalej, ty chodzisz z psem, ty wynosisz śmieci. Bazuję, opowiadając o znaczeniu tych kart teraz na takich związkach, gdzie już jesteście razem, tak? Czy od lat, czy może od roku, czy coś. Ale tu każdy powinien swoje miejsce znać. Zobaczmy teraz, co rakom sprzyja, jeśli chodzi o finanse. O, muszę się streszczać. O finanse. Jeśli chodzi o finanse. Bardzo dużo osób spod znaku raka może mieć chęć zmiany miejsca pracy. I to się uda. Jeśli macie wątpliwości na tak czy na nie, to to zróbcie. Sytuacja się uspokoi. Możecie mieć takie poczucie, że w kwietniu, że w tym miejscu, gdzie jesteście, nie jesteście doceniane, że ktoś traktuje Was jak popychadło, że na tym czymś, co jest obecnie w kwietniu, a na co się kiedyś tam zdecydowaliście, no, wyszliście jak zabłotki na mydle, krótko mówiąc. Zatem teraz ta myśl, żeby zmienić pracę, zmienić geograficznie też miejsce położenia, bo może są też takie ekstremalne przypadki, to ta myśl jest dobra, bo radą jest szóstka mieczy. Pójdź do przodu, zmień coś, sytuacja wyprostuje się i po tym burzliwym czasie uspokoi. Zatem co rakom sprzyja? Co rakom sprzyja w kwietniu, a co przeszkadza? Przeszkadza żal za tym, co było. Ktoś nie chce, to łaski nie robi, niech odejdzie, klamkę zamknie, koniec, kropka, amen. Więc proszę tu nie rozpamiętywać tego, co było, tak? Natomiast co Wam sprzyja, i tu jest dziwne, bo trójka mieczy. Trójka mieczy no, z reguły nie jest pozytywną kartą, bo mówi o bólu, ale może chodzi tutaj o to, żeby właśnie przeżyć ból, stratę, nie tęsknić za tym, dać temu odejść, nie rozpamiętywać, więc sprzyja Wam ogólnie energia uzdrowienia, leczenia emocji, złamanego serca, kondycji finansowej, cokolwiek zostało złamane, to sprzyja Wam energia uzdrawiania tego czegoś. Bez żalu za tym lub kim ktoś był, czy co było. To na tyle, drogie raki, na kwiecień. Życzę wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejny horoskop majowy.